J. Honig. Napisowy znak wodny w papierze, proszę Państwa. Wykonawcy, wytwórcy papieru, na którym drukowano banknoty insurekcyjne. Cudna pięćdziesiątka. Jedna z dwóch przecudnych, które mamy aktualnie na aukcji. Obydwie oceniliśmy na stany 1, 1 minus. W tej chwili ta tutaj w folijce, żeby zaprezentować w pełni jej znak napisowy. A proszę Państwa, za chwilę wyjmiemy z tej folijki. Popatrzymy ją sobie tak, jak ona wygląda na żywo. Proszę Państwa, z dużą dozą ostrożności, delikatności i uczucia to robię, gdyż, proszę Państwa, 50 jest cudowna. Stan 1, 1 minus, aukcja jesienna i zobaczmy po kolei, jak to wszystko wygląda. Krawędzie dolna, absolutnie nic, żadnego zagniecenia, nadarcia. Jednocześnie poniekąd takim rykoszetem dostajemy tutaj przepiękną prezencję suchej pieczęci, mocno wyciśniętej, połyskliwej, z wysokim wypukłością tych liter. Śliczne. Możemy się również przyjrzeć od razu i podpisowi, i numerowi i widzimy, że nie ma tego, z czym mamy dość często do czynienia na insurekcji, czyli ten atrament nie okazał się agresywny, nie przeżarł tego papieru. Być może to też związane jest z warunkami, w którymi była przechowana, ale tutaj też nietknięte. Zobaczmy od razu tą krawędź. Państwa, również nic. Górna no standardowo jaśniejsza, to jest związane z techniką chyba wybarwiania, produkcji. Zresztą przejaśnienia mamy tutaj tak również przy literach BS, czyli to jest mniej więcej tu jakaś taka sama forma odnośnie barwienia. I ta krawędź, proszę Państwa, również perfekcyjna, zresztą możemy jeszcze bardziej zbliżyć, żeby nie było. Skupiam się na krawędziach, nie macham specjalnie tym banknotem na różne strony, gdyż, proszę Państwa, tu nie ma absolutnie żadnych ugięć. Te linie, które widzimy, to są tylko i wyłącznie linie na znaku wodnym, czyli cieńszy papier, inaczej też wybarwiający się w tym miejscu, natomiast nie są to absolutnie żadne ugięcia. Proszę zobaczyć, ten banknot się nigdzie nie zafalowuje, nie ginie, nie gnie. To samo z tej strony. Cudownie. 1, 1 minus, proszę Państwa, ten 1, 1 minus, zaraz spróbuję go tutaj namierzyć. Zanim zacząłem omawiać ten banknot, próbowałem go znaleźć. To jest minimalne tutaj ugięcie jednego z narożniczków, takiej samej końcówki, ale już nawet nie pamiętam którego i gdzie to było. Trudne do zauważenia.
Proszę Państwa, można powiedzieć, że pomijalne. Pełna jedynka i banknot, od którego nie mamy obaw, że powinien dostać znakomitą ocenę w PMG. W tej chwili stało się to poniekąd obligatoryjne w banknotach. Wiele osób tylko taką formę preferuje zbierania. Proszę Państwa, zupełnie to rozumiemy. Zabezpiecza te banknoty tutaj, tak jak mówiłem też przy poprzednim prezentowanym 50-złotowym banknocie insurekcji. Naprawdę dużą ostrożność zachowuje, wyjmując te banknoty do omówienia. Także tutaj grading zabezpiecza, ale dobrze też wiedzieć, jak ten banknot wygląda, obejrzeć go z wszystkich stron, czyli proszę Państwa, nawet jeśli ktoś się zdecyduje zapakować go w grading, zabezpieczyć w ten sposób, to będzie mógł na tym filmie popatrzeć, jak ta 50 się prezentowała. Przy tej kondycji, którą tutaj widzę i przy braku jakichkolwiek, nie wiem, rzeczy na minus, które są zauważalne, proszę Państwa, uważam, że może to być top pop populacji tego nominału w gradingu. Nie widzę przeciwwskazań, żeby tu była nota mniejsza niż 64 EPQ, a oczekiwałbym być może nawet i wyższej. Kto wie, czy to nie będzie pierwsza z wyższą jeszcze notą. Proszę Państwa, tutaj chyba jest to malutkie ugięcie gdzieś się rysujące tego narożnika. Tak mi mignęło przed chwilą w świetle, ale naprawdę jest tak delikatne, że nawet nie do uchwycenia. Śliczna pięćdziesiątka. Jedna z najładniejszych, jakie mieliśmy i w tej chwili na tej aukcji mamy dwie literki pod rząd w takiej kondycji, proszę Państwa. To jest A i po sąsiedzku od razu jej bliźniacza siostrzyczka. Tylko z numerem niepasującym oczywiście tutaj po sąsiedzku, ale seria B. Zdecydowanie polecamy z oferty insurekcyjnej, która jest wybitna w tej chwili. Oprócz złotówki mamy wszystkie nominały w wiele różnych serii, ale wiem, że Państwo emocjonują się 500, tysiączką. Wielu osób będzie kibicowało, jaka tam będzie cena. Natomiast w praktyce więcej zdecydowanie osób na pewno rozważa zakup tych wybitnych 50. Proszę Państwa, jak tak ona się tu prezentuje przed obiektywem. Ja po prostu nie mogę oderwać oczu od tego, jak wygląda ta jej sucha pieczęć. W pełni tak wyciśnięta, równo z tym swoim połyskiem, blaskiem. Zobaczmy jeszcze na koniec z drugiej strony prezencję tej pieczęci. Nie ma żadnych zastrzeżeń. Zdecydowanie, zdecydowanie polecamy, ale myślę, że nawet nie musimy tego robić, gdyż osoby, które są obyte na tym rynku, wiedzą, z czym mają tutaj do czynienia. O, proszę Państwa, w tym świetle tu się nam delikatnie właśnie rysuje linia tego zagięcia narożnika, o którym mówiłem wcześniej i której tak namiętnie szukałem. Polecam na koniec tego filmu.